Siemanko, witajcie! Z tej strony Natii i dzisiaj poeksplorujemy sobie trochę kopalnię, które znaleźliśmy w poprzednim odcineczku. Jesteśmy oczywiście w Minecrafcie, w sumie jak można byłoby się tak w sumie trudno się domyślić. A dobra, no tutaj mamy jeszcze trochę pieczonej baraniny i też mamy rudę żelaza trochę. W sumie mamy żelazo, więc idealnie się składa. Mamy trochę pochodni, więc jesteśmy przygotowani, można powiedzieć. I tak, widzowie, no chyba za ten... Za te... Kurczę, za te żelazo, przepraszam. Zrobimy chyba sobie... O właśnie, tarczę. O, nawet już nas stać. Więc idealnie. Dobra, niech się to tutaj przepali. Ja bym potrzebował tak. Niech wezmę ten węgiel w razie co. Ten pochodni na redstone'owej nam nie potrzeba. Przydałaby się nam skrzynka, bo nie wiem, co nas może spotkać w tym... A nie mamy jeszcze, nie możemy zrobić, no dobra. To chodźmy sobie po najbliższe drewienko. O. No, znowu te drzewo jest takie wysokie, no kurczę. Dobra, my nic tam nie skopiemy, ale wystarczy. O, co? Aha, rozmroziło nam się, no to... Ciekawie. No dobra, zabarykaduję to. I teraz tak, no trochę drewna. Trochę. <laughs> Weźmy sobie... O, skrzyneczkę. Jednak pochodnia się musi być. No i odłóżmy, no nie wiem, no patyki nie, dobra, bo nam się kilof skończy. Te niepotrzebne rzeczy, o dobra, to na wędkę to musi zostać. To, nie, dobra, mam tutaj bruk, więc wełna nam niepotrzebna, to, ani to. No i oczywiście żelazo. Tu nam się przepaliło, więc dobra, to też schowam. No i chyba widzowie możemy. No w sumie już by po jedzenie trzeba było, a nie. Dobra, mamy coś tam. Zjemy sobie i chodźmy eksplorować trochę tego kanionu. Gdzie on tutaj był, widzowie? Aha, no tutaj w sumie. Jest to, jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, jest to bardzo duży kanion, więc całego na pewno nie wyeksplorujemy. A, w sumie do góry jest węgiel. Ale dobra, przy okazji tam też chyba znajdziemy jakiś oby. I teraz pytanie, widzowie, jak tam zejść? O, kolejne żelazo. Zawsze na ten sam start jest tak ciężko zebrać te żelazo, a my tutaj pięknie mamy. Teraz widzowie, czy tutaj nie spadniemy?
Na shifcie lepiej. No i co, chyba, no musimy chyba się przebudować trochę. Spróbujemy może najpierw tym, a właśnie tarcza. Dawno tego nie robiłem, więc... Ale myślę, że się nie spadnę. Pytanie, czy nam dirta starczy? O nie, Enderman, o nie. Chyba że robimy trapa na Endermana. Chociaż to się chyba dobrze nie skończy. No tak jak mówię, muszę sobie to trochę poprzypominać tą gierkę. No nie. Dobra, widzę, chyba go załatwimy. Koriak, <laughs> no właśnie, tą taktykę. No trochę nam zadał. Dobra, widzę, trzeba stąd zmykać. Trzeba się zregenerować. W sumie i tak tu mam niebezpiecznie, no kurczę. Dobra, niech w niego poleci może. O, poleciała. No dobra, no nareszcie go załatwiliśmy. I teraz widzowie, no nie przemyślałem tego. Coś tam znowu idzie, no nie. Dobra, znowu ten szkielet, no nie... O! Mamy znowu węgiel. Nad nami prawie był. Tutaj szliśmy. Mamy za mało pożywienia. <laughs> Więc chyba będziemy musieli coś tutaj zmajstrować. Ale dobra, jak skopiemy ten węgiel. Byleby on nam tam dalej nie spadł. No. Tu dosięgniemy. <laughs> Byleby, no nie, no spadł nam, no nie. Dobra, no jakoś wyjdźmy stąd może. Zobaczmy. Czy tutaj mamy jakieś pożywienie dostępne? Żebym zaraz nie zgubił naszego iglo jakże fajnego. Tutaj kończy się biom zimowy. To znaczy, że bardzo dobrze.
Upsi, upsi, upsi. Albo w sumie zobaczmy, co tutaj się kryje. O nie, no trzeba dalej zejść. No jeszcze głębiej. Czyli tam nic nie ma. <laughs> No nie. Dałem się sprankować trochę. Trochę psikus. No nie, no dobra, znowu się robi noc. Więc sobie przyjdziemy w przyszłym dniu. No właśnie, noc. O, mogłem najpierw poczekać na noc i dopiero nowy odcinek nagrywać. O dobra, mamy wilka. Czy to jest ten nasz, gdzie my byliśmy? Tak. To chyba wiem, gdzie jesteśmy. Mamy tu dosyć oświetlone. Teraz tędy przejść. O nie, no tak, no bo tu już wieczór, to będą moby. Kurczę. A nie. W sumie łatwo wyjdziemy. Zaraz dopiero będą moby, jeżeli o to wam... Jak powiedziałem, no nie. W sumie ja już nie wiem, co mówię. O. No tam zaraz creeper jakiś będzie, no na stówę, no nie. Uff. Dobrze, że tak blisko. No i do spania. Dobrze, że nam się udało. No i widzowie, nie mamy chyba żadnego... O, jedno. No, przepalmy sobie to sobie. Nie mamy w sumie wyjścia. A, no pochodnie trzeba zrobić. Kurczę. <laughs> Co chwilę mi się mylą. No, tu są te pochodnie. No, mamy pożywienie. Jako tako jest. Za dużo go nie ma, ale myślę, że jakoś miśka polarnego byśmy mogli. Chociaż to się nie skończy dobrze. O! O nie, no nie, no jak są trzy obok siebie, czy dwa, to ja tam nie, to ja podziękuję. O. Jakaś ścinka. Tutaj też sama woda jest, kurczę. Tu gdzie właśnie zaczynałem swoją przygodę w poprzednim odcinku. No znowu woda, no. Jak już patrzę na tę kopalnię, może by jakoś łatwo dostępne było żelazo.
Które by nam bardzo pomogło. W sumie tam też coś jest, więc chodźmy. No jedzenia niestety jeszcze nie ma. Nie mamy żadnego. No kurcze pieczone. Czy to jest iglo? Dziwna ta skała. Jakby większe iglo jakieś. Nie, to po prostu są takie skały. No dobra. Trochę dziwne, ale skoro tak. O, jest jakieś, jest coś, jest życie jakieś. Kurczę. Nareszcie. Czy to jest jakaś wioska? Pytanie. Chyba mi się wydaje, że tak. Ale fajnie, fajnie. Łóżeczko potrzebuję. Dziękuję bardzo. O, tak! Och. No niespodziewany zwrot akcji. Ogólnie w tym odcinku. Bo miała być to eksploracja kopalni, a wyszło... Oj, nieźle, nieźle. To nie, żeby nam tutaj byśmy nie zginęli od na przykład golema. Ale przeszukajmy. Przeszukajmy wszystkie skrzynki. Ale i tak wiecie co, wydaje mi się, że tutaj się nie zatrzymamy na długo jakoś. Bo jest to jednak na biomie zimowym. O, mamy zimnioczki. Chętnie sobie je spożyję. W tamtych odcinkach z innej wioski to musieliśmy tyle szukać. Przez dżunglę przechodziliśmy, przez wszystko, co dało się. Chyba przez całą mapę <laughs> musieliśmy obejść. Ale w tym odcinku, no wiecie, w tej, jakby można powiedzieć, że nowej serii, no nie? Na tym nowym świecie, o. Na szczęście to się udało w miarę szybko. I co tutaj się robi? No. Chyba tu nic nie pochowali. No nie jest jakaś to nie wiadomo jaka wioska, ale na biomie zimowym, no już niestety. Pójdziemy, wyruszymy w następnym odcinku w inny kierunek ogólnie, żeby wyjść z tego biomu zimowego. Chociaż tutaj trochę też zrobimy. W sumie trochę, no tutaj coś tam pozarabiamy emeraldy w razie co, czy coś. No w sumie nie najadłem się tymi ziemniakami. No niezłe ma przedmioty.
Tu piecyk to raczej nic nie będzie. O kurczę. Na jakiejś podporze to jest. <laughs> Jak to? Na takiej podporze? Od kiedy takie rzeczy są w Minecrafcie? To nie jest złe te iglo. O właśnie, bo to jest tak. Na tej tu jest te zejście. Czy ja mogę tak zeskoczyć? A kiedyś się robiło, że można było zeskoczyć. A to bym musiał mieć więcej przestrzeni. Nie, dobra widzowie, ja tam nie idę. Tam zginę. Tam jest woda chyba, której nie powinno być. Ale niestety jest. No więc co widzowie, chyba będziemy kończyć ten odcinek. Znaleźliśmy wioskę, mieliśmy być w kopalni, wyszło jak wyszło, ale mamy wioskę, więc jakiś coś tam postęp mamy. No i co? Pa pa!